Przychodzisz do tego miejsca i widzisz wzgórza, po których nigdy nie będziesz mógł chodzić, drzewa, pod którymi nie będziesz mógł usiąść i niebo, które już nigdy ci nie zakryje. Zasłony są niebieskie. Przypomina ci to kłótnię, którą miałeś w liceum z nauczycielem na temat znaczenia pisania, znaczenia słów i znaczenia intencji. Czasami powiedziałeś, zasłony są niebieskie. Czasami zasłony są niebieskie i to nic nie znaczy. Niebieski to czarne słowo na białej stronie. Zasłony są niebieskie, ponieważ autor chciał, żeby były niebieskie. Czasami powiedziała, zasłony są niebieskie. Czasami zasłony są niebieskie i to oznacza wszystko. Zasłony są niebieskie, ponieważ niebieski to smutek i strata oraz kolor oceanu tak głębokiego i szerokiego, jak ból odczuwany w niezliczonych dziurach, w niezliczonych sercach. Zasłony są niebieskie, ponieważ autor chciał, aby były niebieskie. Kiedy siedzisz w tym pokoju, twoje ręce dotykają zasłon i czujesz cienki materiał między palcami. Zastanawiasz się nad znaczeniem tego wszystkiego. Te zasłony są niebieskie. Jesteś teraz sam, a gdyby ktoś tu był, czy zasłony byłyby niebieskie? A może są niebieskie, ponieważ jesteś tutaj, a ich prawdziwą formą jest czarna pustka nad czarnym płótniem, dopóki oko ich nie zobaczy i wtedy stają się niebieskie. Zasłony są niebieskie, a ty płaczesz, ponieważ są niebieskie, a niebieski to smutek i strata oraz kolor oceanu tak głębokiego i szerokiego, jak tęsknota w twoim sercu. To głupi powód do płaczu, ale zasłony są niebieskie. I łzy spadają, aż nie pozostaje nic poza drżącym oddechem i podpuchniętymi oczami oraz zasłonami, które teraz ściskasz w pięści. Wydobywasz z siebie mały śmiech, to za głupi powód do płaczu. Niebieskie zasłony. To miejsce to tylko pusty pokój z jednym oknem i niebieskimi zasłonami. Poza tym to nic specjalnego, po prostu kolejne miejsce, które gra na twojej tęsknocie za domem. Odwracasz się i wracasz drogą, którą przyszedłeś, ale zanim to zrobisz, odwracasz się. Rzucasz ostatnie spojrzenie. Czy zasłony nadal są niebieskie? Czy zasłony nadal są niebieskie? I cóż, to było na tyle z tego krótkiego poziomu. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału. Oczywiście jest to nieobowiązkowe, a dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja na miejscu żegnam i do zobaczenia. Na razie.